Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w 343 odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Skierujmy nasze myśli do naszego Pana. Panie, Twojego ducha nie ograniczają żadne mury, ale Ty zapraszasz nas do miejsc uprzywilejowanych, gdzie możemy Cię słuchać w skupieniu. Pozwól nam znaleźć odpowiedni kącik modlitwy w codzienności i wyruszać także na pielgrzymki, które pobudzają naszą duszę do szukania Twojego oblicza. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Katechizm w numerach od 2691 do 2699 mówi o miejscach i okolicznościach sprzyjających modlitwie. Świątynia, kaplica, pielgrzymka, samotnia w domu. Wskazuje, że do modlitwy potrzebne są zarówno czasy skupienia, jak i rytmy regularności. Kościół naucza o wartości modlitwy liturgicznej i prywatnej, wychodząc naprzeciw różnym potrzebom i stylom duchowości.
Miejsca sprzyjające modlitwie. Kościół Dom Boży jest właściwym miejscem modlitwy liturgicznej dla wspólnoty parafialnej. Jest on również uprzywilejowanym miejscem adoracji rzeczywistej obecności Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Wybór sprzyjającego miejsca nie jest obojętny dla prawdziwości modlitwy. Dla modlitwy osobistej może to być kącik modlitewny z Pismem Świętym i obrazami, by trwać tam w ukryciu przed naszym Ojcem. W rodzinie chrześcijańskiej taki rodzaj małego oratorium sprzyja wspólnej modlitwie. W okolicach, gdzie istnieją klasztory, powołaniem tych wspólnot jest sprzyjanie dzieleniu modlitwy godzin z wiernymi oraz umożliwianie im samotności koniecznej dla bardziej intensywnej modlitwy osobistej. Pielgrzymki przypominają naszą wędrówkę na ziemi ku niebu. Tradycyjnie już są one czasem intensywnej odnowy modlitwy. Dla pielgrzymów poszukujących właściwych im żywych źródeł, sanktuaria są wyjątkowymi miejscami przeżywania jako Kościół form modlitwy chrześcijańskiej. W skrócie. W swojej modlitwie Kościół pielgrzymujący jest złączony z modlitwą świętych, których usilnie prosi o wstawiennictwo.
Różne duchowości chrześcijańskie uczestniczą w żywej tradycji modlitwy i są cennymi przewodnikami w życiu duchowym. Rodzina chrześcijańska jest pierwszym miejscem wychowania do modlitwy. Pomoc dotyczącą modlitwy zapewniają w Kościele wyświęceni do posługi, życie konsekrowane, katecheza, grupy modlitewne i kierownictwo duchowe. Miejscami najbardziej sprzyjającymi modlitwie są osobiste lub rodzinne oratorium, klasztory, sanktuaria pielgrzymkowe, a przede wszystkim Kościół, który jest właściwym miejscem modlitwy liturgicznej dla wspólnoty parafialnej oraz uprzywilejowanym miejscem adoracji eucharystycznej. Rozdział 3. Życie modlitwy. Modlitwa jest życiem nowego serca, powinna ożywiać nas w każdej chwili. Tymczasem zapominamy o tym, który jest naszym życiem i naszym wszystkim. Dlatego więc mistrzowie życia duchowego, zgodnie z tradycją ksiąg powtórzonego prawa i proroków, kładą nacisk na modlitwę jako pamięć o Bogu, częste budzenie pamięci serca. Trzeba przypominać sobie o Bogu częściej niż oddychamy. Nie można jednak modlić się w każdym czasie. Jeśli pragnąc takiej modlitwy nie modlimy się w pewnych chwilach, są to szczególne momenty modlitwy chrześcijańskiej, jeśli chodzi o intensywność i trwanie. Tradycja Kościoła proponuje wiernym pewien rytm modlitwy, mający podtrzymywać modlitwę nieustanną. Niektóre z nich są codzienne. Modlitwa poranna i wieczorna, przed jedzeniem i po jedzeniu, liturgia godzin. Niedziela skupiona wokół Eucharystii jest uświęcana przede wszystkim przez modlitwę. Cykl roku liturgicznego i jego wielkie święta są podstawowym rytmem życia modlitewnego chrześcijan. Pan prowadzi każdą osobę drogami i sposobami zgodnymi z jego upodobaniem. Każdy wierny odpowiada mu zgodnie z postanowieniem swojego serca i osobistą formą swojej modlitwy. Tradycja chrześcijańska zachowała jednak trzy główne formy życia modlitwy: modlitwa ustna, rozmyślanie, kontemplacja. Ich wspólną cechą jest skupienie serca. Ta czujność w zachowywaniu słowa i trwaniu w obecności Boga czyni z tych trzech form intensywne chwile życia modlitwy.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu Katechizmu Kościoła Katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja@misericordia.media.pl.
Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.